Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy podobam się jemu fizycznie? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, śmierć. Co wychodzi naprzeciw? Dziewiątka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. As buław. Sedno, śmierć. Tutaj jest poważna zmiana światopoglądu. Możesz widzieć swój świat w innym świetle. To jest duża transformacja. Jedna z większych transformacji w życiu człowieka. Na wszystkich płaszczyznach. Przede wszystkim to jest Twoja odbudowa. Co wychodzi naprzeciw? Dziewiątka kielichów. Przede wszystkim bądź sobą. Nie graj kogoś, kim nie jesteś. Nie zmieniaj się dla niego, bo on na przykład tego chce. Jeżeli uważasz, że potrzebujesz zmiany, to tylko wzgląd na siebie, bo ty tego chcesz. A jak jemu nie podoba się twoja aparycja czy wygląd, bo mężczyźni są wzrokowcami, to trzeba powiedzieć i wprowadzić w życie następny proszę. Para musi się podobać duchowo i fizycznie. Wynik, odpowiedź, rada, as buław. Pytanie jest, czy ja jemu się podobam? To odpowiadam tak. Natomiast nie bój się próbować czegoś nowego, na przykład zakupu nowych ubrań. Przede wszystkim pokazuj to, co masz piękne. Porzuć blokady, ponieważ masz co pokazać. Natomiast ubrania markowe czy ubrania niemarkowe nie są wartością najwyższą. One muszą być, ale liczą się inne wartości. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.